Nie wiem, czy wiecie, ale ja uwielbiam serial Black Mirror. Oglądałem wszystkie odcinki, wszystkie sezony i twierdzę, że to jest jeden z najlepszych seriali, który możecie obejrzeć na Netflixie. Po ostatnim szóstym sezonie dostaliśmy sezon siódmy, który jest moim zdaniem dużo lepszy niż poprzedni. Szósty był, no, dawał niedosyt. On nie był w ogóle w klimacie Black Mirror, ponieważ o czym jest tak naprawdę Czarne Lustro? Jak sama nazwa wskazuje, nawiązuje ona do na przykład telefonu, tego czarnego, wyłączonego ekranu telefonu albo ekranu komputera, który odbija nasz wygląd, to jacy jesteśmy, jakie, jacy są ludzie, jakie są społeczeństwa dzisiaj. Czyli tak naprawdę serial, używając wymyślonych technologii, wymyślonych, ale bardzo prawdopodobnych, które mogłyby powstać w przyszłości, opowiada o problemach, które są dzisiaj. I dlatego sądzę, że siódmy sezon jest znowu powrotem na dobre tory, ponieważ jest to bardzo dobry sezon, który opowiada właśnie o problemach, które możemy dzisiaj nawet natknąć czy zauważyć. I tak wiem, ten kanał jest o grach i jeżeli nie interesujecie się serialami, to możecie dalej zostać i oglądać ten film, dlatego że temat gier komputerowych będzie bardzo ważny w, w moich rozważaniach na temat tego nowego sezonu Black Mirror. I oczywiście ten serial nie jest równy, są lepsze odcinki, są gorsze, na przykład bardzo mi się nie podobał odcinek drugi, czyli P T Noir, który moim zdaniem mógłby opowiadać o pewnym gaslightingu technologicznym, czy, czy właśnie wytworzeniem pewnych um, fejków A I-owych, w których żyjemy w postprawdzie, ale niestety ten odcinek skręca w jakąś dziwną um, ścieżkę, która mi się ostatecznie średnio spodobała. Oczywiście ten odcinek dalej jest moim zdaniem dobry na tle um, reszty, no ale są lepsze i to świadczy o sile tego sezonu, że nawet, że nawet ten najgorszy odcinek, który mi się średnio podobał, dalej moim zdaniem jest całkiem fajny do obejrzenia. Dzisiaj chciałbym pogadać o trzech odcinkach z tego sezonu, które zainspirowały mnie do głębszych przemyśleń. Nie będzie tu spoilerów, przynajmniej ja staram się nie mówić tutaj spoilerowo, będą krótkie skróty tych odcinków, ale czasem może coś będzie spoilerowego, ale w każdym razie zapraszam Was do oglądania. Pierwszy odcinek, o którym chciałbym pogadać, to jest pierwszy też odcinek na liście odcinków w tym sezonie, czyli odcinek Zwykli Ludzie. Para Amanda i Mike starają się bezskutecznie o dziecko, są małżeństwem i niestety w ich um, związku staje się pewna tragedia. Amanda dostaje guza mózgu i to skutkuje jej śpiączką. Mike, żeby ją ratować, zwraca się do pewnej firmy technologicznej z nową, nowoczesną terapią, a można powiedzieć rozwiązaniem tego problemu, którym jest zamienienie tej części mózgu na syntetyczny mózg, można powiedzieć syntetyczne zwoje neuro, neuronowe.
Jest to nowatorska technologia, aczkolwiek obarczona pewnym problemem. Otóż pierwszym problemem jest to, że Amanda, która może dzięki tej technologii żyć normalnie, musi być w obrębie pewnej sieci. A druga rzecz jest taka, że, że ta nowatorska technologia jest po prostu droga i wymaga subskrypcji. W ten sposób Amanda i Mike stają się finansowo zależni od firmy technologicznej i muszą co miesiąc uiścić dosyć dużą sumę pieniędzy, która niestety wzrasta. W końcu ostatecznie Mike musi zrezygnować z pewnych swoich marzeń, żeby móc dalej żyć z Amandą. Odcinek ten, można powiedzieć, jest pewną satyrą na nasze czasy, na korporacje, które w chciwy sposób chcą jeszcze bardziej wydoić nas z pieniędzy. Na przykład używając metod subskrypcyjnych, czy różnych progów finansowych, czy zabieraniu funkcjonalności, przenoszeniu tych funkcjonalności w jakieś inne progi finansowe i w ten sposób płacimy więcej i więcej. Odcinek ten też stawia pytanie, czy powinniśmy wyceniać dobrostan naszych ukochanych, czy zdrowie naszych najbliższych powinno być, podlegać jakiejś cenie, płaceniu, jakimś negocjacjom, tak? Bo jeżeli w ten sposób podchodzimy do sprawy, to, to zawsze będzie powodowało pewne nadużycie, ponieważ zawsze chcemy zapłacić jak najwyższą sumę za życie naszych bliskich. Jest to po prostu coś dla nas oczywistego, coś bezcennego. Dlatego moim zdaniem ten, ten odcinek jest pewnym metakomentarzem do prywatnej opieki zdrowotnej. Szczególnie, że w Stanach Zjednoczonych prywatna opieka zdrowotna to jest tak naprawdę ta pierwsza opieka, do której się ludzie zwracają i to jest najbardziej popularna. Tam publiczna y, opieka zdrowotna no, jeszcze raczkuje. <laughs> Więc można powiedzieć, że jest to mm, ciekawy komentarz do publicznej i prywatnej służby zdrowia. Oczywiście znajdziemy tu też inne tematy, na przykład streaming i idące za tym pewne ryzyka takiej rozrywki i temat reklamy, która stara się ogłupić ludzi. A mówiąc o streamowaniu, to zapraszam Was na mój drugi kanał, czyli Grajdoł Kolonia Streamów, gdzie możecie wpaść totalnie za darmo, zostawić swoją subskrypcję też za darmo i za darmo mnie też oglądać. Zwyczajni ludzie to jest odcinek, który moim zdaniem właśnie idealnie realizuje założenia Black Mirror, ale przejdźmy do kolejnego odcinka i teraz będzie właśnie ten temat gamingowy. Odcinek drugi, czyli mm, Hotel Reverie. W skrócie ten odcinek jest o tym, że firma produkująca seriale chciałaby odtworzyć swój bardzo stary hit z lat czterdziestych, czyli serial Hotel Reverie. I Chciałaby odtworzyć, ale przy użyciu nowych aktorów, którzy są znani i lubiani przez publiczność. Niestety nie chcą używać tutaj A I, bo nie jest to y, dla nich zadowalające. I tutaj zgłasza się firma trzecia, która proponuje swoje usługi y, pewny, pewną nowinką technologiczną, czyli odtworzeniu serialu w postaci V R-a, pewnej symulacji. Zgłasza się do tego przedsięwzięcia Brandy Friday, która chce zagrać główną rolę, czyli mężczyzny, więc tutaj mamy zmianę płci, ale to nie ma znaczenia, dlatego że ten świat, ta symulacja jest totalnie wykreowana od nowa, używając właśnie sztucznej inteligencji. Wszystkie postacie, które wcześniej grały w tym serialu, są właśnie odtworzone jako, jako A I i one grają swoje role. Brandy Friday, wchodząc w interakcję z tymi postaciami, różnymi aktorami, może wpłynąć na scenariusz, ale ma odegrać i kropka w kropkę to, co było kiedyś. Niestety nie udaje jej się to, bo jeżeli coś może pójść nie tak, to pójdzie nie tak. To jest stare prawo Murphy'ego i ten scenariusz się sypie. Dodatkowo jeszcze jest jakiś problem techniczny i ona zostaje uwięziona w tym, w tej symulacji. Ostatecznie jej życie jest zależne od tego, czy ona odtworzy ten film, czy nie. Hotel Reverie to nie jest najlepszy odcinek z tego sezonu, i... ale mimo wszystko jest to odcinek, który dał mi dużo do myślenia, dlatego że gdyby podmienić jeden mały szczegół, moim zdaniem ten odcinek by nabrał nowego kolorytu. A jest to to, że gdyby ym, Hotel Reverie nie był serialem, ale byłby grą komputerową, to nagle staje się to dużo bardziej sensowne. No bo jaki jest sens nagrywać um, remake starego serialu, gdzie może wszystko pójść nie tak? No to to nie ma kompletnie sensu. Jest to w jakimś sensie absurdalne. Ale gdyby um, byłaby to usługa typu gra komputerowa, gdzie może zanurzyć się w ten świat takiego starego kryminału z lat czterdziestych, czy, czy jeszcze wcześniej, czarno-białego, hmm, myślę, że to byłoby bardzo fajną ideą. I tak, ostatni odcinek tego sezonu y, pokazuje właśnie grę komputerową jako taki V R w kosmosie. Jest to odcinek U S S Callister, ale moim zdaniem to jest lekka różnica, bo ten ostatni odcinek U S S Callister opowiada o pewnej grze M M O, a ja mówię o pewnym doświadczeniu dla gracza singlowego. Czyli po prostu ja jako gracz mogę zanurzyć się w pewnym świecie, który ktoś odtworzy wirtualnie, a wszystkie postacie, w którym biorę, biorą tam udział, są sterowane przez sztuczną inteligencję. Wyobraźmy sobie taki scenariusz, że taki Gothic albo stary Morrowind, albo <laughs> właśnie Oblivion, którego remakują, miałby wszystkie N P C, czyli postacie niezależne, sterowane przez jakiegoś czata G P T czy jakiś, nie wiem, inny model A I. Jest to bardzo interesująca wizja. A co jeżeli wam powiem, że to już się dzieje, bo pewien mod do Skyrima powoduje właśnie to, że wypowiedzi N P C-ów są wygenerowane przez sztuczną inteligencję. I gdyby użyć ten, w ten sposób sztucznej inteligencji, to można powiedzieć dosłownie i w przenośni, że to byłby game changer. No i przechodzimy do trzeciego odcinku, który dzisiaj bym chciał omówić i ostatniego, który mi się podobał najbardziej. Jest to odcinek In Memoriam. To jest mój osobisty faworyt tego sezonu. Ja się zakochałem w tym odcinku, mimo że na początku myślałem, że to jest odcinek kiepski albo nudny, ale on mi totalnie odwrócił moje oczekiwania i mnie po prostu totalnie zauroczył. Bo ja uwielbiam, kiedy Black Mirror pokazuje nam mm, złe możliwości użycia technologii, ale jeszcze bardziej kocham Black Mirror, kiedy pokazuje, kiedy technologia może nam służyć albo pokazywać nam, jak możemy używać technologii, żeby być bardziej ludzkimi. In Memoriam opowiada historię Filipa, który dawno temu rozstał się z pewną kobietą. On chciał z nią stworzyć rodzinę, małżeństwo, ale im nie wyszło. I okazuje się, że ta dawno poznana miłość niestety umiera i Filip dostaje taki pakiet, taki kit, można powiedzieć, w którym tak sztuczna inteligencja potrafi mu przywrócić trochę pamięć albo pozwolić mu przypomnieć pewne fakty z ich dawnego związku. Ta sztuczna inteligencja pełni rolę takiego przewodnika po pamięci Filipa odnośnie właśnie tej kobiety. On próbuje sobie przypomnieć, jak ona wyglądała, jakie fakty były, czemu oni się rozstali. Więc też w jakimś sensie ta sztuczna inteligencja jest jakąś terapią, jest przewodnikiem po naszych wspomnieniach, po naszych błędach myślowych. Ona wytyka mu pewne fakty, których on nie zauważył, które mogłyby zaważyć na tym, że właśnie ten związek się rozpadł. Czyli w tej wizji przyszłości A I mógłby służyć nam właśnie do terapii, czy pokazywania nam naszych wewnętrznych biasów, czy skrzywień myślowych, czy luk w logice, których byśmy nigdy nie zauważyli. Oczywiście ja myślę, że sztuczna inteligencja nie jest w stanie zastąpić prawdziwego człowieka z krwi i kości, jakim jest terapeuta, ale może być takim pierwszym krokiem w stronę zdrowienia i w celu i w stronę pójścia do tego właściwego specjalisty. Historia In Memoriam może być zgoła nudna i nieciekawa. Ja sam oglądając ten serial pomyślałem sobie, o ile ciekawsza byłaby ta historia, gdyby to była historia detektywistyczna o jakimś zabójstwie czy jakiejś zbrodni i my próbujemy wraz z jakimś takim asystentem sztucznej inteligencji dowiedzieć się, przypomnieć szczegółów tamtej zbrodni. No, trzymałoby to bardziej w napięciu. Pomysł zgłębiania się w pamięć nie jest też niczym nowym. Było to też w cyberpunku jako tak zwany braindance. Więc ten pomysł już gdzieś tam istniał. Historia jednak z minuty na minutę staje się coraz bardziej realna i coraz bardziej personalna, bo któż z nas nie miał pewnej niezbyt miłej okazji nieszczęśliwie się zakochać i dostać kosza. Pewnie każdy z nas mógłby w jakimś sensie zrozumieć Filipa i jego potrzebę przypomnienia sobie o tej miłości, którą stracił. Czy czasem nie chcielibyśmy przeżyć właśnie um, jakichś pięknych chwil z przeszłości jeszcze raz? Odcinek In Memoriam zasługuje jeszcze na dodatkową pochwałę, bo zastosowane tam efekty są tak niesamowicie dobrze zrobione. To wchodzenie w te zdjęcia, w te y, y, ulotki jakieś, po prostu to wygląda niesamowicie. Ja jeszcze się dziwię, że my więcej nie mówimy o tym serialu i o tych efektach montażowych. To po prostu wygląda bosko. To by było na tyle. Dzięki bardzo za obejrzenie tego materiału. To są trzy odcinki, które moim zdaniem zasługują na wyróżnienie w nowym sezonie Black Mirror. I polecam Wam też zasubskrybować, hitnąć dzwoneczek, polajkować i zostawić komentarz pod tym filmem, ponieważ ja widzę bardzo mocno, jak one wpływają, wasze komentarze i lajki na to, że poleca ten film dalej i w większej publiczności, więc jeżeli chcecie mieć na to wpływ i podoba wam się ten kanał, to bardzo proszę o zostawienie komentarza, czy na przykład oglądaliście ten, ten serial i który odcinek wam się podoba najbardziej w tym nowym siódmym sezonie Black Mirror. Także do zobaczenia, do następnego. See ya!